Dzisiaj wam powiem o tym, jak przebywanie z innymi kumplami, mężczyznami, facetami będzie rujnowało wam podryw i osiągnięcie sukcesu z kobietami. Na początek lecimy z kontaktem wzrokowym, więc tak. Ogólnie kontakt wzrokowy w relacjach z kobietami jest nieodłącznym fundamentem, nieodłącznym elementem, żeby ogarnąć dziewczynę. I teraz zobacz, przykładowo masz ziomków, kumpli i tak dalej i rozmawiasz z nimi. No to patrzysz się mu w oczy, okej. Tylko że różnica polega na tym, że gdy rozmawiasz z kobietą, ty masz się praktycznie non-stop patrzeć w jej oczy. Wtedy tak naprawdę uruchamia się gadzi mózg. Przepływa przez was niewidzialna energia, po prostu kobieta zaczyna coś czuć. Patrząc na ciebie, wasze spojrzenia się spotykają i czasem jest tak, że kobieta patrzy ci w oczy, ty patrzysz na nią i ona w ogóle nie słyszy, co do niej mówisz, po prostu odpłynęła. Odpłynęła. Po prostu patrzycie sobie tak głęboko w oczy, że po prostu kobieta odpływa. Rozumiesz? Odpływa. I ona dlatego nie wie, jak jej gdzieś tam podajesz rękę, mówisz imię, ona nic nie wie. Przez po prostu tą chwilę, gdy tak głęboko jej spoglądasz w oczy, ona po prostu, no, można powiedzieć, że szczytuje. Naprawdę, samym spojrzeniem możesz po prostu doprowadzić kobietę do wrzenia, no nie? I teraz zobacz. W momencie, gdy rozmawiasz z innym gdzieś tam facetem, no to nie będziesz się gdzieś tam na niego patrzył i do niego mówił, no bo on raz, że on spuści wzrok, a jeśli nie będzie spuszczał wzroku czy coś, no to bo po chwili zacznie przepływać ta energia i on zacznie nawet powie, o co ci chodzi, stary, co ty robisz, no nie, czemu się tak na mnie patrzysz, no nie, wymięknie, rozumiecie? I dojdzie do jakichś spin, no nie? Dlatego gdzieś tam jak dużo gości ma dużo kumpli, no to zazwyczaj jest tak, że dobra, popatrzymy chwilę na siebie gdzieś tam do góry, w bok, no nie, i tak dalej, no ten kontakt jest, ale no jakby to powiedzieć, nie jest długotrwały, no nie, no bo po prostu zaraz dochodzi do jakichś niezręcznych sytuacji, że on sobie myśli, ty jakiś dziwny jesteś i tak dalej i po prostu zaczynają się problemy, no nie. I teraz zobacz, to przeszkadza ci tak naprawdę ogarniać dziewczyny, no bo zobacz, dziewczyna wręcz wymaga od ciebie, żebyś jej patrzył się głęboko w oczy. I w momencie, gdy podchodzisz do dziewczyny, czasem jest tak, że goście mają tak, że mówią coś dziewczynie, a oczy w górę, w kosmos, gdzieś tam w bok, no nie? I unika tego kontaktu, chwilkę popatrzy, no nie? Spodobałaś mi się, ale patrzy gdzieś w sufit, no nie? Masz ładne włosy, ale patrzy gdzieś tam na ziemię, no nie? I tak dalej. I przez to dziewczyna nie czuje tego, rozumiesz? Nie czuje tego. Nie czuje tego. No bo ty jesteś tak nauczony, bo jak gadasz z ziomkami, to ogólnie oni to tam mają gdzieś, gdzie ty się patrzysz, dla nich liczy się informacja zero-jedynkowa, no nie, spoko, ile zarabiasz, spoko, auto, co wymieniłeś, alusy, o spoko, jakie, no nie, jakiej firmy i tak dalej, no nie, a to, że gdzieś tam patrzysz i tak dalej, to ich to nie interesuje, tylko informacja, no nie, i dlatego jest to jeden z, no takich problemów, dlaczego ci nie wychodzi już z dziewczyną, bo ty po prostu nie potrafisz skupić wzroku na kobiecie, na jej oczach. I naprawdę ja czasem, nieważne co ja tam mówię, bo między nami jest po prostu gra, nasze oczy po prostu spotkały się i czasem jest tak, że dziewczyna już nie wytrzymuje, patrzycie na siebie, przegryza usta, za chwilę zjeżdża jej wzrok na mój rozporek, no po prostu nie wytrzymuje, mój wzrok zjeżdża gdzieś na jej biust, no nie? I my po prostu porozumiewamy się w ogóle bez słów, rozumiesz? A to, co my gdzieś tam mówimy, no nie? To, co gdzieś my tam mówimy, to w ogóle nie słyszymy tego, no nie? Czasem dziewczyna jest tak, że jak się długo na nią patrzysz, to pierwsza jej reakcja jest uśmiech. Zawsze zaczną się uśmiechać, no nie? Jak patrzysz na nią, ale to już jest flirt, rozumiesz? To już jest flirt. I tym się właśnie różni uwodzenie kobiet, no bo po prostu dużo rzeczy w uwodzeniu między kobietą dzieje się bez słów. Bez słów, rozumiesz? I w momencie, gdy właśnie ty dużo gadasz z facetami i tak dalej, i tak dalej, no nie, no to dlatego masz problem z kobietami, no bo widzisz, ty gadasz z nią jak z facetem, czyli wzrok ci gdzieś tam jeździ, chwilkę spojrzysz, dobra, uciekamy i tak dalej, no nie, tutaj na biust ci pójdzie, no nie, ale pójdzie, idzie ci, nie ma nic złego, jak ci wzrok idzie na biust, tylko to musi być gra, no nie, ty musisz trzymać długo, no nie. Ja powiem ci tak, czasem jest tak, że ja samym wzrokiem, no potrafię, no, wyrwać dziewczynę. Samym wzrokiem, patrząc się na nią. Wystarczy, że nasze oczy się spotkają. Zobaczcie, że kobiety te oczy to takie szerokie zawsze robią. Gdy kobieta chce coś od faceta, gdy jej się facet podoba, to zazwyczaj jest tak, że ona go szuka wzrokiem. Szuka go wzrokiem. Nieważne, czy siedzi w piątej ławce, czy w pierwszej, ona go szuka, no nie szuka. I nagle i chce, żeby jej oczy się połączyły z tobą. Chce, po prostu chce tego. Chce tego.
I w momencie, gdy traficie, to ona chce, żebyś trzymał jak najdłużej, rozumiesz? Tak kobiety działają, ona już ci wysyła swoje fale oczami, no nie? Oczami. I w momencie, gdy ją zobaczysz, patrzycie się, ona już dobiera włosy, przebiera, tutaj biust poprawia, po prostu, ale patrząc na ciebie, no nie? Z drugiej strony, jak idzie dziewczyna ulicą, po chodniku, a ty idziesz, pierwsze co robi? Patrzy się na ciebie, szuka kontaktu wzrokowego, szuka kontaktu wzrokowego, żebyście złapali, no nie? Eye contact. Naprawdę, i czasem jest tak, że przykładowo siedzę, no jakieś urodziny, jestem z dziewczyną, a jej koleżanka, ja już widzę, po prostu ona się na mnie patrzy, ja się na nią patrzę, uśmiechamy się i już między nami jest ogień. I zazwyczaj jest tak, że dziewczyna, z którą na przykład przyszłem tą noc, stara, co ty robisz? Stara, uspokój się. Czasem jest tak, że nic się nie odzywa, ale już widzi. I zaraz pójdzie do WC z koleżanką i jej tam powie, ty zostaw mojego faceta, no nie? No ale co ja mu robię? Ja się tylko patrzę, on się na mnie patrzy. Rozumiecie? Widzicie, jak kobiety odwracają zaraz kota ogonem, ale wiadomo, o co chodzi. Wiadomo, o co chodzi. Dlatego mówię, przebywając gdzieś tam, no ja to mówię z facetami, no tak naprawdę nie nauczysz się uwodzić, no nie? Niektórzy mówią, no musisz, żeby stać się mężczyzną, musisz gdzieś tam z facetami przebywać. No nie. Nie do końca jest to prawda. Możesz nie przebywać z facetami, pójdziesz do lasu, będziesz miesiąc w lesie, mieszka jakiś survival, będziesz większym gdzieś tam mężczyzną niż nie jeden, co gdzieś tam na siłce pakuje, no nie? Bum. Także nie jest to wyznacznik. Dlatego, no mówię, okej, dlatego ja na przykład mi jest ciężko rozmawiać z innymi gdzieś tam facetami na żywo, bo ja po prostu, no, ja już jestem po prostu maszyną, no nie, do wyrywania lasek. Ja po prostu, ja staram się w ogóle nie patrzeć w oczy, bo po prostu niektórzy gdzieś tam będą uważali, że jestem dziwny i tak dalej, no nie. Staram udawać się gdzieś tam, dobra, no okej, no a ile zarabiasz? Okej, fajnie, spoko, nie, wow, super, nie. To faceci są tacy prości. Z kobietami na przykład, no czasem jest tak, że kolega przyjdzie z dziewczyną, no nie, ja popatrzę, już wszystko wiem, oni już nasze oczy po prostu i dlatego też dużo mnie, jakby to powiedzieć, kumpli nie lubi, odcina kontakt, bo po prostu ich panienki, no po prostu jest taka chemia, no nie, zawsze i zawsze, no zazdrośni są, no nie, zazdrośni. Chwila nieuwagi, ja już po prostu, no, z jego dziewczyną, no mówię, zazwyczaj, no ale to nie ten temat, także no mówię.
Kontakt wzrokowy. Kontakt wzrokowy jest całkiem inny, gdy rozmawiasz z kumplem, a całkiem inny, gdy rozmawiasz z dziewczyną. Musisz to zapamiętać. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. Trzymaj się i do usłyszenia.